Kolejna gra to Quick Draw, czyli jak najszybciej musimy namalować tą rzecz, którą daje Google, czyli w tym przypadku krzesło. No to dobra, rysujemy to krzesło. Okej, no tutaj zrobimy tak. No może to nie wygląda jakoś super epicko jak krzesło, tutaj troszkę przedłużę, ale chyba się domyśli, że to jest krzesło.
I see line. Or bench. Or table. I see octagon.
Tak?
Oh, I know, it's chair.
Domyślił się, dobra. Teraz mamy nagrać kowadło. Mamy narysować kowadło. No i kurczę, kojarzę tylko z Minecrafta.
I see line. Or party hat.
No troszkę mi nie wyszło.
Or computer keyboard.
Dobra, tutaj troszkę tą podstawę dam.
Or pillow. I see swimming pool. Or cooler.
No jak jest taki dobry, to powinien to zrozumieć, o co tu w tym chodzi.
Or bench. Or mailbox. I see bottle cap.
O, no zgadł, dobra.
Oh, I know, it's anvil.
Dobra, teraz skorpiona. Oj, ale nie mam takich artystycznych zapędów, także... Ale spróbuję. Mam nadzieję, że jest to czytelne dla niego.
I see bread. Or hula hoop. Or bathtub.
Tutaj mu damy łapki.
Or snorkel.
No, zgadł od razu.
Oh, I know, it's scorpion.
Dobra, teraz robimy pick-upa. Nie, no to na pewno odgadnie, tylko w ile sekund odgadnie?
I see line. Or party hat.
Mamy kółeczka i teraz ten przód, bo teraz na pewno myślisz, że to jest samochód zwykły, a mi chodzi o...
Or computer keyboard. Or skateboard. I see van. Or bus.
O, zgadł. Dobra, teraz zwykły samochód.
Oh, I know, it's pickup truck.
No okej, no. Może być.
I see circle.
Proste linie.
I see dumbbell.
Takiego prostego narysuję, no.
Or glasses. Or skateboard. Or motorcycle.
Jeżeli jest taki dobry, to odgadnie, co to jest.
I see bicycle.
No, talentu nie mam, ale...
Or roller skates. Or pickup truck.
No, odgadł, odgadł.
Oh, I know, it's car.
Dobra, kraba teraz rysujemy. O, zaraz się postaram. Spróbuję jak najładniej.
I see rainbow. Or toe.
Okay, pełne skupienie, żeby teraz to chociaż nie przynieść wstydu całej rodzinie.
Or heart. Or ballot. Or ear. I see pear. Or teapot. Or mouse.
Damy mu tutaj oczka.
Or rabbit. Or frog.
Zgadnie czy nie? O, chyba zgadnie, co?
I have no clue what you're drawing. Oh, I know, it's crab.
Tak jest. No i odgadł. Dobra, wszystkie